<clears throat> Dobra, dzień dobry, moi drodzy widzowie. To tak. Kontynuacja gry. Gry w pingwinka. Macie tutaj nazwę, piękna nazwa, pamiętajcie. Jakby nagrywamy ten sam poziom. To jest taki oficjalny już pierwszy odcinek tego. Pierwszy i mam nadzieję, że nie ostatni. Jakby no. Jakby to była tylko próba jakby tego skumania tej gry. Nie będę tego usuwać ani sprywatyzować. Po prostu będzie sobie i tyle. Bo ja już wam mówiłam, jak to się mniej więcej gra. Już w poprzednim odcinku. Dobra, zaczynamy z tym nowym tym. Więc tak, po pierwsze, nie będę nagrywać dłuższych odcinków niż 5 minut. Po czym ja już mówiłam, bo nagrywałam już tam 10-minutowy. I to zależy jeszcze. Jeszcze to musi też zależeć od mojego stanu zdrowia, bo moje zdrowie jest, powiedzmy, na słabym poziomie. Po prostu jakby no, nie będę wyjaśniać. Kiedyś to wyjaśnię. O co mi kaman. Wszystko gra, wszystko gra. Dobrze. Dobrze, gra, gra, gra. Gra. Ma grać. Typowa ja. Dopiero coś zauważam po jakimś czasie. Chociaż nie, no przepraszam, jakby ja czasami jestem też fajtłapa, bo też no jakby no. No. Dobra. Strzałkami się steruje, co się cieszę, nie muszę myszką i nie zniszczę jakby kamery, nic. Nic nie zrobię, nie rozwalę. <laughs> Dobra, nieważne. Jakby jestem spostrzegawcza, ale teraz to... No nie, no każdy jest inny, nie? Tak jakby nie mogę też za to, że mi się kamera jakby lata w tej we w te. Nadzieję, że tak będzie się wam podobać. Ale ja widzę, że wszystko już na pewno widać. Jakby widzę, że jakość jest superowa. Powinna być superowa. Dobrze, mamy te serduszka. Dobrze. Okej. Nie ma to jak się rozerwać na takiej giereczce. Dobra, tym razem o serduszku nie zapomniałam. Tym razem nie poleciałam w jakąś krę, w jakąś tam przepaść, czy nie wiadomo co jeszcze. Mam 4 żyćka, co widać bardzo doskonale. Teraz tego bałwana nie pokonam, ale już trudno. Bywa. Bombowo będzie.
Kurczę, szkoda jakby. Nie lubię siebie ograniczać. Jakby ja was rozumiem, że dłuższe odcinki są najlepsze takie. O, dobra, mogę zbić. Ale dobra, już trudno. Okej, dawaj. Jest super. Jejku, ja sama się cieszę, że mogę wszystko tam widzieć. Jakby no. Dobrze. Gituwa. No to gituwa. Fajnie. To jest szybka gra, więc jakby szybki poziom. Ciekawe, jak ja teraz dam radę, bo jakby na razie jestem ostrożna i w ogóle jakby nic tam nie poprawiam, nic takiego, bo jakby też się kurczę wściekłam, bo cały czas coś poprawiałam. Czekaj, ja zapomniałam, o nie, ja zapomniałam o tej gwiazdce, ale to już... Dobra, 5 żyć mamy. Walić, to tylko ryby trzeba zbierać. Dobra. Ojejku, dobra. O nie, tam jest ten mors, a tam jest ta ryba. Nie wiem, co jest ważniejsze, życie czy ta ryba, nie? To jest straszne. Dobrze. Dobrze. No, rzecz, o, Jezu, ale się wystraszyłam. <laughs> Ja się schizowałam. Ale jestem trochę wścieknięta, ale już trudno. Czasem u lisiastej musi być ten upadek. Czasem musi, no musi być ten upadek. Ojeju, dobra. Wejdę na to, trudno, może on się na to... Okej, myślałam, że nie pokona go, ale dobra. Głupi ma zawsze szczęście, ja cwana. O nie, ja mam teraz czas, czas, czas! Czas jest zły! Czas, zegar do mnie bije, a tam jest wciul. Dobra, nie zabieram tego. Wciul daleko ryb! Bożeż, kurczę. Bożeż ty, lisiasto. To jest łatwy poziom, a ja tak się guzdram jakby. No nie. No nie. Come on. Everybody, dobra. Dobra, kończymy. Kończymy. Kończymy, stop it! O Boże, ja się zmęczyłam. Wiecie, to jest trochę wyczerpujące, jak się wiecie. Dobra. Na razie to będzie tyle. Papatki. Zobaczymy teraz dalej.